Hej, to K.M i dzisiaj pokażę wam moje ostatnie zakupy wędkarskie. Zapraszam do oglądania.
Wczoraj, będąc w sklepie wędkarskim, zrobiłem sobie takie małe uzupełnienie sprzętu. Pierwszym produktem, jaki kupiłem, była ta oto zanęta. Jest to Traper Feeder Secret. No jest to moja ulubiona zanęta, lecz nigdy nie łowiłem na zielony marcepan. Przez przypadek go tak naprawdę kupiłem. No a więc wytestuję i zobaczę, czy też się sprawdza. Kolejną rzeczą, jaką kupiłem, jest taki truskawkowy Method Mix od Trapera. Kolejną rzeczą jest ochotkowy pelet 2 mm od Mach Pro. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Nigdy tak naprawdę nie łowiłem na pelet. Jeżeli wy macie jakieś efekty na pelet, to możecie napisać o tym w komentarzu, chętnie poczytam. Kupiłem także jedną przynętę. Są to dumbelsy truskawkowe od Mach Pro. Prezentują się tak. No są bardzo ładne. No niestety nie widać tutaj tej czerwieni, co aż z nich bije, tak bardziej różowo wyglądają, ale naprawdę są fajne. Kupiłem także 8 przyponów od Mikado na żyłce 23. No haczyki są tutaj dwunastki, chociaż są duże, bo są typowo karpiowe. W środku nich znajduje się taka pianka bardzo fajna, na pewno się dzięki temu nie poplątają. Mają od razu stoperki, coś ala do wbijania. No a więc myślę, że będą naprawdę dobre. No i ostatnią rzeczą, jaką kupiłem, są podajniki do Method Feedera. Nigdy tak naprawdę na metodę nie łowiłem, a więc postanowiłem się przełamać i spróbować. No a więc zaraz zobaczę, jak one wyglądają, bo w życiu nie miałem z nimi tak naprawdę kontaktu. A więc wyjmę je i wam zaprezentuję. A więc tak się one prezentują. Są one w trzech gramaturach. To jest 30 gram, to jest 40 gram, a to jest 50 gram. No jest to rozmiar medium, mi się zawsze wydawało, że one są trochę większe, ale powinny być ok. No i jest foremka, podoba mi się. W życiu nie myślałem, że one są z takiego materiału. Znaczy wiedziałem, że to jest plastik, ale myślałem, że inny jakościowo, ale jest fajny naprawdę. Dwa z nich mają na sobie takie pomarańczowe kropeczki, no a ten jeden ma takie zielonkawe. No a więc nie, mam nadzieję, że się spiszą, ale wytestuję je i wy zobaczycie to już w następnym filmiku.
Mam nadzieję, że Ci się ten krótki filmik spodobał. Jeśli tak, zachęcam do zostawienia udostępnienia, łapki w górę oraz subskrypcji. Połamania kija.